Siemaneczko. <laughs> Dzisiaj przyjechaliśmy na staw połapać karpie. Takie oto miejsce. To jest Oleśnica Mała. Nawet powiem wam, że tu jest ładnie. Nawet bardzo ładnie. Fajnie wszystko porobione. Zobaczcie, jak tu jest elegancko. Pięknie. Można tutaj, z tego co wiem, robić imprezy jakieś okolicznościowe. No i przyjechać przede wszystkim na karpiki. Zaraz zobaczycie, jak tutaj ten stawik wygląda. Piękny wschód słońca, piękna pogoda. Mgła się unosi nad stawem. Nie jest on jakiś potężny, ale można coś tutaj porobić, połapać. Zobaczymy, co tutaj jest w tej wodzie dzisiaj. No i oczywiście będę łapał na klasyka. Jeszcze dzisiaj dwóch kolegów dojedzie. Dwóch kolegów dzisiaj dojedzie i będziemy sobie łapać rybki. Czekajcie, bo drzwi zostawiłem otwarte. E, zmieści się pan. Będziemy dzisiaj sobie tutaj wędkować. No nic, zobaczymy. Dzisiaj klasyk wypróbujemy na karpiach. Mam nadzieję, że się nam uda coś fajnego wyłapać. Także za chwilę koledzy dojadą, rozkładamy się i łapiemy rybczorki. Karpiszony, amury. No i nie wiem, co tu jeszcze jest więcej, ale to się okaże, jak już złapiemy. Także trzymajcie kciuki, żeby był piękny dzień. No to mamy pierwszą rybkę. Bartuś przyciął.
A to mówię, to coś małego.
Bartuś łapie na pomidory.
Tak, po same pomidory.
Po same pomidory łapie. Także no, trzeba obserwować, bo nie wiadomo, czy wędki nie wciągnie. <laughs> Bartuś, jak myślisz? Wielkość karpia?
Kilogram.
Z kilogram.
Masz.
Kilogram max. Jest pierwszy karpik. O, pełno łuski, przepiękny.
Oj, amatorka.
Amatorka pełna. No ale Bartek się uczy dopiero.
Ta, pierwszy raz na rybach.
Pierwszy raz na rybach jest.
Tato kazał kupić Matrixy.
<laughs>
Gdzie masz tą matę?
Tutaj leży mata. Pokaż, Bartuś, karpika.
Boże.
No, ładny. Ładny chłopczyk.
Tomcio, żebyś nie mówił. Co? Co wypadło? Dobra.
Tomcio ma rybkę teraz. Tomcio, co tam?
Pierwszy raz w życiu mu z hamulca ściąga.
<laughs> Tomcio, leszczyk czy płoć?
<laughs> On, on tam na plażę idzie.
Tomcio, leszczyk czy płotka?
Ten.
No.
Jazgarz.
Ja zgaszę.
Co się z wędką dzieje, nie? Nie no, to będzie zabawa.
Zobaczymy, ile te sfery warte.
Sferka i T D R to jest coś pięknego.
Tak jest. To podstawa, a nie jakieś... Dobra, już nie będę mówił nazw, bo to szkoda reklamować nawet.
A no, siądę sobie, bo to...
Tomcio, ale powiedz, tylko kuleczki dostałeś, nie?
Ło, Tomcio.
Przeproszę z tą metodą.
<laughs> No ja, ja jak na razie na klasyka bez brania, no chłopaki na metodę tu widzę już zaczynają kroić.
A na białą, nie? Tomek, na białą. Tomek.
Ja nie wiem, co tam było założone. Ja się nie...
E, przepraszam bardzo, czy e, wyciągniesz tą rybę, bo zaraz mi taśmy braknie. <laughs>
Come to daddy.
Tomcio, ale ty, cały staw nie jest swój, tak?
No chyba będzie większa niż Bartka, albo Tomek po prostu tak się e, męczy po prostu i bawi z rybą.
A to drugi.
Słuchaj Tomek, bo ja będę musiał fest obrabiać ten film, jak ty tak długo będziesz <laughs> wyciągał rybę.
A masz hamulec za ten?
No ma na maksa skręcony. <laughs>
Nie. To mały skunksik na pewno.
Mały punkcik to taki jakiś walczący.
Bub.
Chyba trzeba będzie zaraz przerobić jednak na metodę, bo
A jak dałeś tą kukurydzę na haczyk?
Tak.
I biały? O.
Tak.
No, tak jak te, to wszystkie takie będą. Kurwa, amator. Widzisz, jakbyś miał krótką wędkę, to by ci było lepiej podebrać.
<laughs> Jest i karpik.
Come to,
Nie, to on dużo większy od twojego, Bartek.
to daddy.
Większy?
Pewnie. Co najmniej o cztery kilo.
Nie no, z siedemnaście on będzie. Chyba ten największy karp w tym łowisku.
Być może.
I co, na białą kuleczkę?
Nie wiem, bo spadła podczas holu. A tak naprawdę to nie chcę ci powiedzieć.
<laughs>
Dobrze, jak spada, to już drugiej nie dostaniesz takiej.
Tomek, twój hol już trwa sześć minut, wypinane osiemnaście. Czy jeszcze długo to potrwa?
Tak, bo jeszcze mam haczyk w palcu.
Haczyk z palca dwanaście <laughs> minut.
Taki oto prosiaczek.
No, przepiękny. Gratulacje. I jedziemy dalej.
Szara prosiaczka.
No to Bartoś ma drugiego karpika.
Karpik widziałeś? Skoczył.
Jak tam, Bartoś?
Fantastycznie. Szukamy sposobu na te skunksy. No, ten taki bardziej.
Chyba go masz. W... A nie, wyszedł już. Pokaż, Bartek, jak twoje emocje.
Bez emocji. Jak z hamulca nie ściąga, to... O!
Cóż to, Bartuś, tam jest?
Ej, bo ja mam na beton hamulec skręcony.
<laughs>
To to tak nie ściąga. O. Ty, to nie jesiotr?
Właśnie nie wiem.
Ha.
A, jesiotr.
A jeszcze wam mówiłem, że są tu jesiotra. Chyba mówię, że tu jesiotra jest.
No fajnie, jak one mocno waży.
No mamy jesiotra, Rafałku.
Tak jest. Jest i pierwszy łosiotr.
Ło.
No, chciałem powiedzieć, że sprzęt Matrix, tak?
<laughs> To się wytnie tak czy inaczej.
Najbardziej łowny, najbardziej łowny sprzęt.
<laughs> Wytnie się wytnie, Barteczku. Dobrze, że ja obrabiam te filmy, to...
Pozdrawiam. Ja nie mam takiego podbieraka nawet, chłopie, jak ja mam go wziąć? Jest!
Jest i on.
Mamy łotra. On gryzie, nie?
Gryzie, gryzie, uważaj.
Pinokio.
Ostatnio widziałem na filmiku, jak chłopu palca odgryzł.
Co ty gadasz?
No, gryzie fest.
Dobra.
To jest jedyna ryba, która poluje na szczupaki.
Presentation.
Pokaż go.
Czekaj. O.
Patrz, on płynie już. No przecudowny.
Pięknie.
Gratulacje. To łapiemy dalej.
E, zrobisz mi fotę? Co? Nie, ja myślę, co to wyskoczyłem? Każdy tak jest. Kowalinia, zrobisz mi fotę?
Tak jest. No i nic, siedzimy sobie dalej. Chłopaki, tak jak widzieliście, po to Bartek dwie rybki, Tomek jedna. No ja na klasyka jeszcze nic. Także nie wiem, czy coś będzie. Ale się nie poddaję. Pogoda przepiękna jest dzisiaj. No coś tutaj łapią. No i zobaczymy. Nie poddaję się. Klasyk to klasyk. Musi być. Zanętę sobie zrobiłem taką. Tam mam, jestem przygotowany. Dostałem od chłopaków jakieś kuleczki. Dla mnie to czarna magia. Ostatni raz jak byłem na karpiach to było... Kurczę. Z, nie wiem. Z dwadzieścia lat temu? Może. No gdzieś z dwadzieścia lat temu. Także <laughs> zobaczymy, co będzie dzisiaj. Nic, jak jeszcze złapią po rybce, no to będę zakładał te dumbbellsiki, czy co to tam jest i będę próbował. No ale na razie jeszcze co najmniej z godzinę, półtorej na klasyka popróbuję. Dobra, to do zobaczenia przy rybie.
Jest Tomciu ze swoją kolejną rybką.
Wyjedzie w moment.
Tak? Na co za ten zaatakował?
Tutaj zobaczcie, jak wasz ulubiony youtuber zainteresowany łowieniem stoi i piwo pije zamiast łowić. Tam widać go w koszulce gang Gnojaka. Jedni piją, drudzy łowią. Prawda, Tomcio?
Sama prawda.
I cyk.
Bartuś wywalił muła do opalania. Smacznego, Bartuś.
Pomidorki.
<laughs> Nie, to później, Bartuś, to później. <laughs> Tomcio tu główny wódz teraz. Nikt nic nie łapie, Tomcio wyciągnął karpia. Tomcio, na co złapałeś tego karpia?
No to trzeba umieć.
A na co złapałeś go?
No, skórkę od chleba.
No i proszę bardzo, można?
Można?
Można. A chleb jaki? Na zakwasie czy zwykły?
Na zakwasie, tylko na zakwasie.
Tylko na zakwasie. No to bardzo ładnie. <laughs> No to chłopaki mają po dwie ryby, a ja nie mam nic. Jak dalej? Ale może coś jeszcze. Chwilę mamy, to może coś się połapie. Jesteśmy właśnie w małej Oleśnicy. Znaczy Oleśnica mała. Tutaj to się nazywa Nad Stawem. Można robić sobie tutaj różne imprezy okolicznościowe. Chyba z tego co wiem, to od ma- na majówki tutaj otwierają. Jest jedzonko, jest sauna, są pstrągi wędzone.
Sauna. Korzystamy dzisiaj.
Dzisiaj będziemy korzystać z sauny z Bartkiem. Może Tomka zaprosimy, jak będzie grzeczny. Także naprawdę fajowe miejsce.
Na razie jest dwóch wygranych i jeden przegrany.
<laughs> Proszę bardzo, jak tu ładnie. W stawiku pływają rybki, są pstrągi, jesiotry, karpie. Nie, byczka jeszcze nie złapaliśmy, to nie możemy powiedzieć nic o byczkach. Ale pstrąg też był dzisiaj jeden złapany. Także
Kowala w tym stawie nie ma nic.
można przyjeżdżać i próbować swoich sił na rybkach. No i też później można się fest najeść, odpocząć. Także fajne naprawdę miejsce. No Tomcio ma następnego karpika. Chyba karpika, jeszcze nie wiemy co to. Może być okoń. <laughs> Co tam, Tomciu, masz?
Wariat mały.
Mm, szalony. I prosto do podbieraka wjechał. Piękna rybka.
Znowu miałeś te pinki chociaż?
Piękny karp. Fajne, takie zdrowe, nie? Proszę bardzo, jaki ładny. Poszedł. <laughs> Klasa.
Ba, ba, ba.
Tadam. <laughs>
Ja, widziałeś się, widziałeś się z tym?
No, kurwa, pod nogą.
Kurde, szkoda, że tego fikołka nie nagrałem. Ja pierdziel.
Ty, nagrywaj go.
<laughs> Jaki szalony.
Znowu na tą samą kulkę to wcześniej.
Odebrać ci go?
Tak, bo ja ja złapię. Tomcio. Tak, bo może wyskoczyć.
No właśnie, patrz.
Ale się trzyma, ty. Tak się martwię.
Ale się trzyma, no. Pięknie. Ło! Cudnie, kurde.
A ty jego tak do podbieraka skoczył?
<laughs> Pięknie. Ale piękne. Czekaj, polej, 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 polej.
A, zapomniałem, że jesteśmy na YouTubie, pole.
<laughs> Super.
Znowu, znowu ta sama kulka.
Ładny. Ładny łosiotr.
Pinokio.
Pinokio.
Macie ten? Wypychacz?
Uważaj, żeby ci palca nie odgryzł, bo one odgryzają
No, gdzieś mam.
No, ja widziałem, że on ma zęby.
palce.
Pokaż się, Bartuś. Z tą sztuką swoją. Przepiękny.
Dino.
Hehehe. <laughs> Ładny.
Nagrać, żeby nie gadali, że jemy ryby.
<laughs> Ryb nie jemy, ryby wypuszczamy. Przywiąz mu żyłkę do ogona. <laughs>
Bye.
Poszedł. Gratulacje.
Jedziemy dalej.
To jest to co, trzeba pomału się zwijać. Ja niestety na zero. Jeszcze chwilę mam, piętnaście minut, ale chyba już straciłem wszystkie nadzieje. Chłopaki złapali po trzy rybki. Zresztą zobaczycie na filmiku. No i, no i się praktycznie wszyscy już zwinęli z tego stawu. No, przybyliśmy na, e, w miejscowości e, Oleśnica Mała. Tutaj się to miejsce nazywa Nad Stawem. Także warto tu przyjechać, żeby wypocząć, coś zjeść dobrego. Także jak się filmik podobał, łapy w górę, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i jedziemy z tym kanałem. Powodzenia.